Słyszałeś o festiwalu Zorza Dawida?
Tak. Dawid Podsiadło. Mhm.
No i co? Okazuje się, że większość, chociaż no nie wiem, czy większość, ale ogólnie jest bardzo, bardzo, bardzo dużo głosów na to, że w ogóle fatalnie, klapa i dno.
Dopóki to nie wyjdzie, no to nie wychodzi, no. I
William Shakespeare.
Tyle, co słyszałem, to, że pogoda była zła i bankowość nie działała, coś takiego?
Tak, wszystko rozgrywało się w plenerze, a że była burza, słabe warunki pogodowe, no to niestety wszystko tutaj pływało.
Mhm.
I nawet jest taki jeden TikTok, jak Dawid śpiewa wszystko płynie.
Mhm.
I jest właśnie, że rzeczywiście wszystko płynie, no bo wszystko pływało.
No dobrze, ale to nie jest jego wina, prawda, że była pogoda jaka była.
No i wiesz, jak ubrali się po prostu jak na festiwale, takie z Instagrama i tak dalej, te stylizacje, nie wiadomo co, no to wiadomo, że nie wyszli na tym korzystnie.
Mhm. Mhm. Lipa.
Trzeba było jakiś kolor założyć. A ostatnio było w ogóle w Dzień Dobry TVN, to nawet ty słyszałeś, jak ja komentuję. Bo tam mówili o festiwalach, że kiedyś to było.
A.
Takie festiwale, kilka dni się jechało, wszyscy w błotku się tarzali. A teraz wielce deszcz spadł i wszyscy, że fatalny festiwal.
Mhm.
No coś w tym jest, coś w tym jest, nie?
Znaczy, no ale to tylko się wtrącę, że no z jednej strony tamte festiwale, Woodstock, czy tam Poland Rock teraz, to ludzie są przygotowani do tego, że będą w błotku, nie?
No tak, no a tam przyjechali, wiesz, celebryci.
A tutaj może niekoniecznie.
Rachel.
No nie wiem, w ogóle jakaś taka inna ten, że no nie ma wyobraźni człowiek, no mówię, to społeczeństwo to głupieje po prostu. Naglądają się obrazków, jak to fajnie w Ameryce, festiwale.
Ty, boomer.
No ale ty, no jest prognoza pogody, można sobie sprawdzić? Można.
<laughs> Można.
No a później tylko wypisywać, jak to po prostu najgorszy festiwal i jeszcze oczywiście na TikToku milion TikToków.
Mhm.
Dzień po festiwalu milion TikToków, że o, tu najgorzej zorganizowany festiwal, na jakim byłam. A co zorganizowane? Bo terminale nie działały.
No właśnie, pogoda jedna, a co z tymi terminalami?
Znaczy to chyba przez pogodę, bo to coś z siecią było.
Aha, okej.
No to wiesz, nie no, to po prostu takie osoby no nie pamiętają, no i może mają prawo nie pamiętać, że kiedyś to internetu nie było. No ale wiesz, no.
Ale czekaj, bo ty się, boomer mój kochany, bo ty się zapędzasz, bo z tymi terminalami to jest chyba tak, że żeby wejść na festiwal, to nie można mieć swoich napojów.
Co?
Teraz jeżeli ktoś chciał się napić...
Nie. Nie. Można mieć, ale zamknięte fabrycznie chyba. No nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach. <laughs>
<laughs> No ale mimo wszystko, jeżeli jest tak, że nie można mieć swoich napojów, no to ludzie nie mogli kupić sobie tej wody, mając tylko kartę przy sobie, co nie? Więc tutaj no, te zażalenia są całkiem odpowiednie odnośnie tych terminali. Odnośnie pogody, no niekoniecznie.
Może trochę, ale jakby nie da, mnie to nie przekonuje, żeby robić jakiś taki pojazd.
Nie no, pojazd jak najbardziej.
Poza tym one nie działały przez cały czas, tylko chwilę. Jakiś tam początek.
Aha.
Patrz, jak on tu śpiewa w ogóle. Ja mam ciarki, jak na to patrzę. To jest po prostu to, że on ma w sobie tyle emocji, nieważne jakich, ale ta pula jest tak silna, że zobacz, jak to widać tutaj.
Mhm. Ojejku, widać zdecydowanie.
Wiesz, a te piosenki niektóre powstały tylko po to, żeby je zaśpiewać na tym festiwalu, więc ten festiwal też, no tak jak tamci gadali o tych swoich, to w ogóle też, tak jak mówię, że to jest coś zupełnie innego, bo jakby zamysł był taki,
Mhm. Jarocin. Ale przypomniało mi się. No.
żeby robić jakieś takie kolaboracje inne, coś ciekawego, coś stworzyć nowego i pokazać to jakby, no nie wiem, czy premierowo, czy jakoś tak w okolicach premiery, no, na tym festiwalu, tak?
Mhm. Mhm.
Jakby o to też chodziło. No i nawet też mówili w Dzień Dobry TVN, jak no, w fankach po prostu. Nie, ja tego nie oglądam, ale jakoś tak czasem leci coś jak, że włączę telewizor, żeby włączyć YouTube'a na przykład.
A żeby coś było w tle. Też, nie?
Nie, no tak w tle to nie oglądam tego.
Nie.
Tylko po prostu zawsze jak jakoś coś chcę włączyć coś i jest na przykład jakiś temat.
Okej.
No to był temat i się zatrzymałam, mówię co, posłucham, popatrzę. No i tam miło, bardzo, bo go obronili w Dzień Dobry TVN, że w ogóle, wiesz, szkoda chłopaka, pierwszy raz coś robił, coś tam się nie udało, ale czy to była jego wina?
W sumie nie.
Pokażę ci pewną akcję policyjną.
Mhm. Dobra.
Nie umiesz kurwa zatrzymać, zobacz, to jebnij mu kurwa, na co czekasz? Jebnij mu po nogach, kurwa. Popierdol mu po nogach.
Co? On mu strzelił w nogę, tak?
Nie, chciał w oponę strzelić, a rykoszetem poszło w kolano.
Natychmiast odejdź!
Natychmiast.
Chłopie.
Hop, ale to jakbym siebie słyszał. Hopę.
A patrz, patrz jeszcze zaraz do środka.
No ludzie, no co odpierdalacie, no kurwa! Ile razy będziesz rozpierdalać? No co weź?
Ale to... No.
Gościu, tutaj tego nie widać, ale ten, który prowadzi samochód, ma jeszcze fajeczkę.
Ja... No. No. Co ty? Co?
Normalnie ukradł furę i jedną rączką.
<laughs>
No i dobrze wie, że policjanci no nie mogą w niego strzelić.
No właśnie chciałem zaczekać do końca filmiku, bo ludzie tam sobie nie zdają sprawy, że policjanci nie mogą wielu rzeczy zrobić. Tak mi się wydaje, tak słyszałem.
No to nie Ameryka, nie?
To nie jest Ameryka. Na pewno w jakiś sposób postępowali tak, jak byli nauczeni.
No ale myślisz, że to dobry sposób był?
Nie, oni trochę... <laughs>
Dobra, jeszcze ostatnia rzecz, mój drogi. Chciałam ci pokazać, czy ty w ogóle znasz taką technologię, bo to jest coś niewidzialnego wręcz. Spójrz.
Weź to nagraj szybko. Ty.
Co to?
To działa? Co to jest?
Wow.
Niewidzialny telefon. Widziałaś takie coś?
Nie, nie, nie.
Weź to nagraj szybko. Ty.
No i jakby ja to googlowałam,
A co ludzie piszą? No?
Weź to nagraj szybko.
ale ja nie wiem, czy to nie jest jakiś fake, to ty byś się musiał wypowiedzieć. Jest Nokia Clear Phone.
No, z jednej strony nie wydaje mi się, że to jest aranżowane, bo niczego nie reklamuje. Jedynie viral może z tego być. Projekt społeczny? Możliwe. Ale co to jest ta Nokia Clearphone?
It looks like a piece of glass. It's actually a transparent cell phone. The core of the cell phone is an electronically controlled glass. When the phone is powered on, the liquid crystal molecules inside the glass are activated by an electric current and redistribute to form various media. It's only 5 millimeters thick.
Z przyszłości normalnie.
The screen is only 4.3 inches. It's a quarter of the weight of an apple. It's made with reinforced drop-resistant technology. Even if you drop it hard on the ground, it won't break. This cell phone can touch one side but display both sides. It's a whole new control experience. And the phone doesn't have a charging port. It uses wireless charging to charge the phone. Many netizens are shocked. What if it falls on the ground?
Jestem skonfliktowany. Nie, no zdecydowanie to jest jakiś albo koncept, albo fake. Raczej koncept. Bo z tego co wiem, to były i są próby stworzenia telewizorów przezroczystych, telefonów przezroczystych, ale na tyle, żeby stworzyć coś takiego, to jeszcze nie widziałem. Nie czytałem żadnych artykułów.
No, nie wiem, ja nie widziałam nawet później, jak starałam się znaleźć, czy to prawda, ale ja nie jestem dobra w takich.
To może w komentarzu coś tam napiszą, bo my to tacy zacofani trochę.
No to to by był koniec dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś komentarz, będzie nam bardzo miło poczytać.
Będzie super. Co nie, Liluś?
I widzimy się w następnym odcinku.
Pa, pa!
Nie, nie, pan już nie idzie nigdzie.
<laughs>